Świat wiedzy, świat wiedzy, nie tylko dla dzieci.
Witajcie, dzieci. Dzisiaj opowiem wam o objętości ostrosłupa. Wyobraźcie sobie, że jesteśmy na pięknej polanie przy lesie, otoczeni naturą. Będziemy uczyć się razem z mieszkańcami lasu, którzy są bardzo ciekawi tego tematu. Zaczynajmy. Na polanie spotkali się Borsuk i Wiewiórka. Borsuk, jak to ma w zwyczaju, zaczął kopać tunel, a Wiewiórka biegała wokół, zbierając szyszki. Borsuk zastanawiał się, jak zmierzyć objętość swojego tunelu, a Wiewiórka myślała, że objętość to coś, co można zmierzyć ilością szyszek. Borsuk powiedział, że objętość czegoś to przestrzeń, którą to coś zajmuje. Wiewiórka zgodziła się, ale dodała, że nie wie, jak to zmierzyć. Na koniec wyjaśniłam im, że objętość ostrosłupa to jedna trzecia iloczynu pola podstawy i wysokości. Na polanie spotkali się Lisek i Myszka. Lisek, jak zawsze sprytny, próbował wyjaśnić myszce, że objętość ostrosłupa można zmierzyć, licząc ilość małych kamyków, które się w nim zmieszczą. Myszka, ciekawska jak zawsze, zapytała, czy to naprawdę działa. Lisek odpowiedział, że to tylko jego pomysł, ale tak naprawdę to trzeba liczyć pole podstawy i zastosować jakiś specjalny wzór. Wtedy wyjaśniłam im, że objętość ostrosłupa można obliczyć, mnożąc pole podstawy przez wysokość i dzieląc przez trzy. Lisek i Myszka zrozumieli, że to jest prawdziwy sposób na obliczenie objętości. Na polanie spotkali się Jeżyk i Krecik. Zadałam im zadanie, jak obliczyć objętość ostrosłupa, którego podstawą jest kwadrat o boku trzech metrów i który ma wysokość pięciu metrów. Jeżyk odpowiedział, że pole podstawy to trzy metry razy trzy metry, co daje dziewięć metrów kwadratowych. Krecik dodał, że objętość, więc to będzie dziewięć metrów kwadratowych razy pięć metrów wysokości, co daje czterdzieści pięć metrów sześciennych. I ten wynik trzeba jeszcze podzielić przez trzy, czyli daje dokładnie piętnaście metrów sześciennych. Świetnie się obaj spisali. Dziękuję Wam za wspólną naukę. Mam nadzieję, że teraz wiecie, że aby obliczyć objętość ostrosłupa, mnożymy pole podstawy przez wysokość, a następnie wynik dzielimy przez trzy. Pamiętajcie, że jednostki objętości są sześcienne. Do zobaczenia następnym razem.